Assalamu alaikum. Ponieważ Jezus, alejhi salam, jest dominującą postacią w wielu religiach, wiele spekulacji było i jest nadal podejmowanych na temat jego religii. Czy był Żydem, czy chrześcijaninem? Nasuwa się pytanie, jakie jest stanowisko islamu w tej sprawie? Jaka była religia Jezusa według islamu? Według islamu nie był ani jednym, ani drugim. Islam opisuje proroka Isę, Jezusa, jako muzułmańskiego proroka. Faktem jest, że wszyscy prorocy głosili jedność Allaha, tauhid, która jest sednem islamu. Prorok Isa, alejhi salam, również zachęcał swój lud do poddania się Allahowi, subhana wa ta'ala, i przyjęcia jedynej prawdy, że Bóg Wszechmogący i tylko On jest Bogiem wszystkich i wszystkiego. W swojej świętej księdze, Koranie, Allah subhana wa ta'ala mówi: głosząc tak swoje posłannictwo przez długi czas, Jezus spostrzegł ich rozmyślny upór w niewierze i otwartą wrogość i zawołał: kto będzie moim pomocnikiem na tej drodze do Boga? Odpowiedzieli uczniowie: my jesteśmy pomocnikami sprawy Boga. Wierzymy w Boga i prosimy Cię, zaświadcz, że jesteśmy muzułmanami, poddanymi wyłącznie Jemu. Ten werset wyjaśnia, że nie tylko prorok Isa, Jezus, był muzułmaninem, ale także jego uczniowie. Oznacza to tylko jedną oczywistą prawdę. Prorok Isa, Jezus, alejhi salam, był muzułmaninem i głosił swojemu ludowi, aby podążał za islamem. Inny werset również to udowadnia. Bóg Wszechmogący mówi: a kiedy objawiłem uczniom poprzez Ciebie i tchnąłem w ich serca, uwierzcie we mnie i w mojego wysłannika. Oni powiedzieli: wierzymy, a zatem zaświadcz, że jesteśmy muzułmanami, poddanymi wyłącznie Jemu. Jaki wniosek? Muzułmanie wierzą, że Jezus, alejhi salam, jest muzułmańskim prorokiem posłanym przez Allaha, subhana wa ta'ala. Jest częścią długiej listy proroków, którzy zapraszali swój lud do jedynej prawdy. Allah, subhana wa ta'ala, jest jedynym bóstwem i stwórcą wszechświata.
Wszyscy prorocy, w tym prorok Isa, podążali za islamem, ponieważ jest to prawdziwa religia. Allah subhanahu wa ta'ala mówi: prawdziwą religią u Boga jest islam. Ci, którym wcześniej dano księgę, poróżnili się ze względu na zawistną rywalizację i zarozumiałość dopiero po tym, jak przyszła do nich wiedza o prawdzie. Kto nie wierzy w objawienia Boże, niech wie, że Bóg jest szybki w dokonywaniu rozrachunku.